Witajcie. Odkąd musiałem z kurierem wnieść ten sprzęt na czwarte piętro, przedefiniowałem sobie w głowie, co oznacza duża drukarka 3D. Zapraszam dzisiaj na pierwsze wrażenia z użytkowania Creality K2 Plus. Będzie oczywiście rozpakowanie, rozbierzemy sobie ją, rozbierzemy ekstruder, wykonamy kilka przykładowych wydruków i troszkę sobie o niej porozmawiamy. Drukarkę przysłał mi sklep Geekbuying. Dalej jestem w szoku, że to zrobili, ale bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście link do tej drukarki razem z wszelkimi kuponami i informacjami o cenie znajduje się w opisie filmu. Ale zacznijmy sobie od rozpakowania. Zobaczcie, to jest naprawdę wielkie. To jest około 50 kilo. Jedna osoba nie ma szans, żeby to wniosła na któreś piętro. No ale otwieramy. Tutaj trzeba odpiąć takie te. To. Zobaczcie. Mały, sympatyczny zestaw narzędzi od Creality. Klej, smar, imbusy, różne końcówki, różne klucze do wymieniania dysz, taki śrubokręt. Co my tu jeszcze mamy? Rurki PTFE, różne kolory filamentów na próbę. To jest hub do łączenia czterech rurek PTFE z modułu wielokolorowego. Wyświetlacz. Wyświetlacz taki standardowy dla Creality, taki jak w K1. Mamy coś oznaczonego jako bonus. Dużo, dużo zapasowych części. Takich jak tutaj różne wycieraczki silikonowe. No fajnie. Metalowy, solidny, fajny uchwyt do filamentu. Spoko. Zapasowa dysza to coś, co jest zawsze bardzo mile widziane. Co my tu mamy? Szpula filamentu. Druga szpula filamentu, też półkilogramowa. Zabezpieczenia. Filament. Teraz musimy dostać się do modułu druku wielokolorowego. Ściągamy najpierw to zabezpieczenie. Możemy wyjąć system. Tego również się pozbywamy. Zobaczcie, jaki ten stół jest wielki. To jest moja ręka, a jest duża. No to jeszcze cztery śruby transportowe.
Również szkło. I ją dajemy tutaj. Przykręcić dziab tu. I cyk. Na górze, na końcu kładziemy system CFS Creality, czyli taki system druku wielokolorowego, tak się nazywa w przypadku tej firmy. Na pierwszy rzut oka wygląda solidniej niż ten z Anycubica. Przykręcamy hub do filamentu. Szła stąd, stąd tutaj. Jak widzicie, tutaj mamy 4 wejścia, możemy więc podłączyć aż 4 moduły CFS, co daje nam 16 możliwych kolorów do uzyskania. To będzie tu. No. Pręty. Zobaczcie. Drukarka startuje. Startujemy. Język English, next. Cały proces autokalibracji trwał bardzo długo, no ale mamy to. Menu jest raczej znane z drukarek Creality. Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką wydrukowałem po podłączeniu tej drukarki, jest szybki Benchy z pamięci drukarki. Wydrukowałem również kolorowego, szybkiego Benchy'ego. Zobaczcie, jak przebiegał proces drukowania i jak wyszedł finalny wydruk. Drukowanie oczywiście trwało około 15 minut, czyli bardzo podobnie do innych drukarek 3D.
14:31. Powierzchnia. No, powierzchnia jest, powiem Wam. To jest szybki Benchy. Pierwszy wydruk, jaki wykonałem na tej drukarce. Kolejnym wydrukiem, za jaki się zabrałem, jest ten szyld, który drukuję za każdym razem, kiedy mam wielokolorową drukarkę 3D. Tutaj miałem ten luksus, że mogłem wydrukować go naprawdę sporego, ponieważ pole robocze drukarki to aż 350 na 350 mm. I zobaczcie, ten wydruk naprawdę jest duży. Ciekawostką jest to, że drukarka ta wyposażona jest w kamerę w głowicy drukującej. Kamera ta służy drukarce do przeprowadzenia kalibracji, aby poprawić oczywiście jakość druku. Również paski zębate mają tutaj automatyczny napinacz. Zobaczcie, jak to wygląda. Cała kalibracja jest bardzo długim procesem, no ale coś za coś. Miejmy nadzieję, że uzyskamy w zamian doskonałą jakość druku i doskonałą jakość pierwszej warstwy. Teraz mamy ciekawą rzecz, ponieważ drukarka kalibruje sobie przepływ w ten sposób, że rysuje taki wzorek referencyjny, który później obfotografuje. A jak go obfotografuje? Zaraz zobaczycie. Zobaczcie, drukarka teraz robi zdjęcia temu, co wydrukowała, za pomocą kamery, którą ma w swojej głowicy. W tym momencie drukowany jest kolejny referencyjny wzór, który będzie użyty do kalibracji przepływu filamentu. No i teraz drukarka wykonuje zdjęcia wydrukowanego wzoru. A teraz zobaczmy sobie, jak działa automatyczne napinanie pasków zębatych. Czyli te trzy testy muszą być wykonane jednocześnie. No dobrze.
Powiem Wam, że ta kalibracja napięcia paska jest mało spektakularna, bo nie dzieje się dosłownie nic. To automatyczne napinanie paska naprawdę mnie zaciekawiło, dlatego wrócę jeszcze do tego i pokażę Wam, jak to działa, kiedy będziemy drukarkę rozbierać. Ale najpierw przeprowadźmy takie standardowe testy, jak test pierwszej warstwy czy toster. Ciężko mi to ująć w kadrze. Tutaj jest może jedyne coś, co można powiedzieć jako błąd. Natomiast jeśli chodzi o to, że jest to 350 na 350, ten kwadrat jest taki wielki, że ciężko mi go zmieścić w kadrze. Bo popatrzcie, to jest moja ręka, a ona nie jest mała. 35 na 35 cm. Można powiedzieć, że na 95% powierzchni jest po prostu idealnie. Tutaj nawet od strony druku nie widać nawet za bardzo linii. Od strony stołu to już w ogóle. Faktycznie nie jest idealnie, bo tutaj widzicie jedną taką skazę. I też zwróciłem uwagę, drukując, że na przykład tutaj stół pewnie był nierówny, jakoś tam zawija się do góry o jakiś ułamek milimetra. Natomiast jedna strona, druga strona. A to już nasz toster. Rusza się 0,5, 0,4 i 0,3. 0,2 też ma ochotę, ale musiałbym go trochę podłubać. 0,1 raczej się nie będzie ruszało. Ta drukarka, widzę, bardzo ładnie robi wszelkie przewieszenia oraz i zauważyłem, że tutaj też nie ma tak naprawdę ghostingu. To bardzo ładnie robi. Tutaj już musiałem użyć kleju ze względu na te drobne elementy przylegające do stołu. Nie zapomnijmy oczywiście o testowym, fikcyjnym modelu silnika Stirlinga. Każda drukarka, która przechodzi przez moje ręce, musi go wydrukować.
Tutaj wyszedł oczywiście bardzo ładnie. To znaczy nie spodziewałem się niczego innego. Oczekiwania były wysokie, no i ta drukarka te oczekiwania spełniła.
Należy zwrócić uwagę na dobrą jakość takich płaskich powierzchni, brak tutaj jakichś zaburzeń, dobra jakość detali. Zwróćcie jednak uwagę na nawisy, a szczególnie na tą powierzchnię pod sporym kątem. Zobaczcie, że tutaj praktycznie nie ma żadnego błędu. To wynika z bardzo wydajnego chłodzenia w tej drukarce. Między innymi. Także jest to najlepiej wykonana do tej pory statuetka. Tutaj ciężko się doszukać jakichś problemów.
Na pewno jesteście ciekawi, co jest w środku tej bestii. Dlatego rozbierzemy sobie ją teraz. Warto powiedzieć, że dostęp do wnętrza jest stosunkowo prosty, jak również producent nie utrudniał dostępu do różnych komponentów, a serwisowanie wydaje się naprawdę proste. Aby dostać się do wnętrza urządzenia, należy odkręcić kilkanaście śrub i zdjąć tylną pokrywę.
A gdy spojrzymy sobie na wnętrze maszyny, najpierw rzucą się nam w oczy dwa silniki, które napędzają oś XY za pomocą tych dwóch pasków zębatych. Mamy tutaj jednak w odróżnieniu od standardowej drukarki 3D zamkniętą pętlę sterowania, czyli mamy tutaj system sprzężenia zwrotnego. Każdy silnik ma tu encoder, a to oznacza, że silnik ma informację zwrotną, czy faktycznie został obrócony o taki kąt, jaki został zadany, czyli na bieżąco sobie może kompensować wszystkie niedokładności, czyli taki silnik nie zgubi po prostu kroku, czyli przez jakiś tam opór nie przesunie nam się warstwa. To jest bardzo rzadko spotykane, praktycznie wcale w drukarkach 3D, szczególnie z tej niższej półki, więc to jest naprawdę już system, który robi różnicę, można powiedzieć. Tutaj te dwa elementy to są napinacze pasków. To też jest bardzo ciekawe, że tutaj napinanie pasków jest elektroniczne. Tutaj mamy śrubę. Ten element metalowy się porusza w lewo lub w prawo, tak samo tutaj w prawo lub w lewo i napina pasek. Czyli paski powinny być teoretycznie zawsze idealnie napięte. Jest to również system, którego sam osobiście nie widziałem oczywiście w żadnej drukarce 3D do tej pory. Ale teraz idźmy niżej. Mamy tutaj oczywiście dwa wentylatory, za nimi są filtry powietrza. Tutaj mamy grzałkę, tutaj mamy wentylator do grzałki. Tutaj oczywiście wyskakują naddatki filamentu. No bo patrzcie tutaj. To jest płyta główna urządzenia.
To jest zasilacz. Zasilacz jest na 350 W bodajże. Tu jest wyjście Ethernet. Ciekawa jest ta płytka. Wybaczcie mi, że nie znam się za dobrze na elektronice. To jest jakiegoś rodzaju moduł przekaźnika półprzewodnikowego i one załączają grzanie stołu oraz grzanie tej grzałki wewnętrznej komory. I co zrobiło na mnie wrażenie, to to, że tutaj stół i ta grzałka grzana jest napięciem przemiennym sieciowym. Czyli nie jest to stół grzany na 24 V, grzałka też nie jest grzana na 24 V. Wchodzi tutaj napięcie sieciowe. I na przykład tu jest ciekawe, że tym czerwonym przewodem idzie on tutaj do grzałki 220 V, a czarny przewód to jest 110 V. Czyli tutaj Amerykanie będą mieli grzałkę zasilaną z tego przewodu. Te jakieś elementy oporowe szeregowo równolegle przełączają. W każdym razie tym przewodem grzeją Amerykanie, tym grzeją Europejczycy. Podobna sytuacja jest z grzaniem stołu. Tutaj wychodzą trzy przewody do grzania stołu. Tutaj jeden jest na 220 V, jeden na 110, jeden neutralny. I tutaj razem z jakimś odczytem idzie wszystko tym kablem do stołu. Nie ma tutaj za bardzo już nic więcej ciekawego. Mamy oczywiście tą płytę główną. Można tylko jeszcze zwrócić uwagę na solidną aluminiową ramę. Dysza drukarki oczywiście jest grzana z płyty głównej. Tutaj jest przewód do grzania dyszy. Jest to 24 V. Bo oczywiście zasilacz mamy na 24 V. Zajrzyjmy więc do środka maszyny. Zacznijmy od stołu. Stół jest na czterech wałkach 12 mm oraz na dwóch śrubach. Każda śruba jest poruszana osobnym, niezależnym silnikiem krokowym. Powoduje to co prawda ryzyko, że ten stół będzie skoszony, ale mamy tutaj czujniki, które temu zapobiegną. Mamy dwa wentylatory boczne chłodzące model. Tutaj i tutaj. Tutaj mamy wałki dziesiątki do osi Y, natomiast oś X jest na wózku liniowym. Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda ta kamerka. A więc tak wygląda spód głowicy. Mamy tutaj oczywiście dyszę, a tutaj znajduje się kamera wraz z trzema diodami, które oświetlają wydruk. Tą osłonkę głowicy możemy łatwo ściągnąć i mamy tutaj głowicę.
Mamy tutaj bardzo ładnie opisane, w jaki sposób zdemontować ekstruder. Dobra. Co się może stać? 1, 2 i 3. Proszę bardzo. Bardzo często pytacie, czy te kółeczka są ze stali hartowanej.
Naprawdę fajnie, że mamy łatwy dostęp do ekstrudera i producent wręcz ułatwia nam serwisowanie sprzętu. Na pewno tutaj pojawi się również dużo pytań o dyszę, z czego jest zbudowana. Otóż jest to dysza ze stali hartowanej, miedzi oraz tytanu. Połączone takie trzy metale. Drugą zapasową dyszę dostajemy w zestawie, a dysza taka kosztuje, z tego co patrzyłem, $40 za 4 sztuki, czyli około 40 zł za sztukę. No ale teraz przejdźmy może do druku wielokolorowego i modułu Creality CFS. Porównamy go sobie z AnyCubic Ace, którą testowaliśmy ostatnio.
To jest Ace Pro od Anycubica. Porównajmy go sobie z CFS. To jest CFS Creality. Niestety nie ma tutaj suszarki do filamentów wbudowanej, to jest tylko podajnik do filamentów, ale jest on zrobiony, mam wrażenie, istotnie lepiej od systemu Anycubicowego. Mamy rolki, które poruszają szpulą filamentów. W Anycubicu tylko włókno filamentu obraca tymi szpulami. I przede wszystkim z Creality wychodzi tylko jedna rurka. Nie mamy tutaj czterech rurek do drukarki, tylko jedną. Co ma oczywiście swoje wady i zalety. Wada jest taka, że włókno filamentu ma jeszcze większą drogę do pokonania. Natomiast filament jest kilkukrotnie szybszy z CFS-a, więc jakby to wszystko się kompensuje i sumarycznie wymiana kolorów w tym jest szybsza. Ten CFS musi tak naprawdę stać na drukarce. Może ewentualnie stać gdzieś obok albo bardzo blisko, natomiast nie postawimy go już dwie półki wyżej, ponieważ nawet nie ze względu na rurkę PTFE, tylko ze względu na kabel sygnałowy z drukarki do modułu wielokolorowego, który jest tak na styk. System CFS ma tutaj wyświetlacz, na którym pokazuje temperaturę i wilgotność. Szkoda, że nie ma tutaj suszarki. I swoją drogą, skoro nie ma tutaj suszarki, to nie za bardzo rozumiem, czemu te informacje są tutaj podawane.
Generalnie Creality CFS robi całkiem dobre pierwsze wrażenie, aczkolwiek nie przepada on za kartonowymi szpulami. One oczywiście, jeżeli są proste, to będą działać, aczkolwiek nie chodzą tak gładko jak te plastikowe. A warto wspomnieć tutaj również, że system ten nie musimy użyć nawet do druku wielokolorowego, tylko możemy wsadzić kilka takich samych filamentów. Jeżeli jeden się skończy, to urządzenie automatycznie sięgnie po kolejny, także nie będziemy musieli ręcznie tego filamentu wymieniać, co myślę będzie użyteczne dla wielu osób. A teraz pokażę Wam trochę próbnych wydruków. Oczywiście trzeba było wykorzystać potencjał drukarki i zacząć od czegoś dużego. Zatem zacząłem od takich koszyczków do łazienki. Są według mojego projektu, żeby pasowały do półek. Są zrobione z materiału PETG. Całkiem, całkiem solidne. Czas drukowania takiego koszyczka to chyba około 9 godzin, więc drukarka jest dość szybka. Kolejną rzeczą, którą wydrukowałem, jest ten model. Jest to łódka o napędzie magnetohydrodynamicznym, oczywiście zdalnie sterowana. I film o tej łódce pojawi się na kanale, myślę, że za jakiś tydzień lub dwa, zatem warto subskrybować, jeśli jeszcze tego nie robicie. Poza tym wydrukowałem oczywiście rzeczy, które już widzieliście, jak ten szyld, oczywiście wszystkie Benchy, toster i ten model. Więcej wydruków w pełnym teście drukarki też już niedługo na tym kanale. Czy jakość druku jest w tej drukarce 3 razy lepsza niż w 3 razy tańszych drukarkach? To skomplikowane. Popatrzmy sobie na te tostery. Ten wydrukowany na Anycubicu S1, ten wydrukowany na Creality K2. Czy różnica w ich jakości jest taka kolosalna? Oczywiście ten z Creality K2 jest wydrukiem lepszym, aczkolwiek jeżeli dalibyście te dwa tostery jakiemuś laikowi, to myślę, że oglądałby je parę minut, zanim zdecydowałby, który mu się bardziej podoba. K2 lepiej radzi sobie z takimi powierzchniami pod dużym kątem, nawisami. Tutaj S1 zrobiła to dużo gorzej. Natomiast jeśli chodzi o takie, nie wiem, tutaj detale, jakości powierzchni, to są to sprzęty porównywalne. Czy to oznacza, że nie warto dopłacać? Nie. Ponieważ wszystko rozbija się o rozmiary. Dam Wam przykład.
Praktycznie każda drukarka 3D musi być wyposażona w jakiś rodzaj prowadnic. Zazwyczaj jest to stalowy pręt o średnicy od 8 do 12 mm i po tym pręcie porusza się jakaś tam głowica czy jakiś tam inny wózek. Weźmy sobie teraz pręt o średnicy 10 mm i długości 30 cm. Pręt ten podeprzemy na końcach i na środku obciążymy go ciężarem 5 kg. Jak myślicie, ile taki pręt się ugnie? Ugnie się on o 0,27 mm, czyli po prostu 1/3 mm będzie odkształcenia. 30 cm. A co, jeżeli ten pręt wydłużymy tylko o 10 cm? Będzie miał teraz 40 cm. I również na środku obciążymy go ciężarem 5 kg. Teraz ugięcie będzie wynosiło 0,63 mm. Będzie dwukrotnie większe. Powiększyliśmy wózek z 30 do 40 cm. Ugięcie jest już dwa razy większe. A teraz zobaczcie, jeśli wydłużymy go jeszcze tylko o 5 cm, czyli będzie miał 45 cm, to ugięcie będzie wynosiło już 0,9 mm. To będzie prawie milimetr. Trzy razy więcej niż przy 30-centymetrowym wałku. W praktyce zatem, tam gdzie 30-centymetrowy wałek może być wałkiem o średnicy 10 mm, to 40-centymetrowy wałek musi być już wałkiem 12 mm. Chciałbym przez to powiedzieć, że wydawałoby się takie niepozorne powiększenie każdego wymiaru tylko o 10 cm nie powinno robić wielkiej różnicy, a okazuje się, że robi ogromną różnicę, jeśli chodzi o sztywność urządzenia. To samo dotyczy ramy drukarki, która musi być o wiele, o wiele sztywniejsza. Zatem wyzwaniem dla producenta jest urządzenie powiększyć i nie tyle polepszyć, co zachować jakość druku z urządzenia mniejszego. Nie sposób również nie wspomnieć o tym, że samo powiększenie się drukowanego elementu wpływa na jego jakość. Sam wydruk, jeżeli jest odpowiednio duży, traci swoją sztywność. Zobaczcie tutaj. Tutaj jest taka nieładna powierzchnia w tym miejscu. Skąd ona się wzięła? Czy to wina drukarki? No nie do końca. Zobaczcie proces drukowania. Mamy tutaj taką długą wieżę i gdy głowica próbuje tutaj coś nadrukować, to ta wieża po prostu ugina się w różne strony i sprężynuje. Bardzo duże wydruki będą uginać się nawet pod własnym ciężarem, będą sprężynować, zatem to wszystko nie jest takie proste. Duży rozmiar pociąga po prostu za sobą wiele konsekwencji. Czy chcę przez to powiedzieć, że ta drukarka drukuje gorzej od mniejszych drukarek? Absolutnie nie. Ona drukuje przynajmniej tak samo dobrze, a wydaje mi się, że nawet lepiej od mniejszych drukarek, co tym bardziej robi na mnie duże wrażenie.
Uważam, że producent wstrzelił się w lukę, której po prostu na rynku nie ma. Jest to drukarka o cenie niewiele wyższej od najwyższego modelu Bambu Laba i oferując, wydaje mi się, podobną jakość druku, aczkolwiek przyznam się, że Bambu Laba nie mam, oferuje o wiele większe pole robocze, czyli coś, czego inne drukarki nam nie dają. Dlatego ten model może być doskonałym wyborem dla jakichś albo małych firm, które potrzebują od czasu do czasu stworzyć dla klientów taki model. Zobaczcie, z tego można zrobić piękne szyldy. Z tego można zrobić wiele różnych prototypów. Także jest to świetny sprzęt. Myślę, że bardziej zaawansowani hobbyści, modelarze, którzy mają jakieś duże makiety kolejowe, które potrzebują drukować sobie budynki do tych makiet kolejowych, również docenią walory tej drukarki. Kończymy już to przydługawe podsumowanie. Raz jeszcze bardzo, bardzo dziękuję firmie Geekbuying za olbrzymi kredyt zaufania i wysłanie mi takiego fajnego sprzętu. Oczywiście pełny test już niedługo na kanale, a link do tej drukarki, do sklepu Geekbuying znajduje się w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że ktoś z Was, kto będzie chciał sobie kupić taką drukarkę, z tego linku skorzysta. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli się Wam spodobał, oczywiście zachęcam do wszystkich łapek, subskrypcji i tego typu rzeczy. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie.